Aga Matuszewska, barwna postać jedenastej edycji Rolnik szuka żony, zyskała ogromną sympatię widzów, choć program zakończyła jako singielka. Teraz zdradza, jak potoczyły się jej losy po show. Czy znalazła miłość poza kamerami? Odkryjemy jej najnowsze relacje i zaskakujące doniesienia. Aga Matuszewska, charyzmatyczna uczestniczka jedenastej edycji programu Rolnik szuka żony, zapisała się w pamięci widzów jako jedna z najbardziej wyrazistych postaci tego sezonu. Z tego powodu fani nadal z zainteresowaniem śledzą jej życie osobiste po zakończeniu emisji programu. Ciekawość jest zrozumiała, ponieważ program ten nacechowany jest poszukiwaniem miłości w niecodziennych okolicznościach. Odpowiedzi Agaty na pytania zainteresowanych jej losem długo nie trzeba było oczekiwać. W trakcie jedenastej edycji Agata, ciesząca się sympatią publiczności, nie znalazła jednak miłości swojego życia. Jako pięćdziesięcioośmiolatka zakończyła program jako osoba niezaangażowana romantycznie. Jeden z kandydatów, pozostając dla wielu zagadką, postanowił opuścić jej gospodarstwo jeszcze przed zakończeniem zdjęć, co było zaskoczeniem zarówno dla widzów, jak i samej Agaty. Drugi z potencjalnych partnerów, Irek, zasłynął z niejasnych deklaracji o przyszłości ich związku, które nie nastrajały optymistycznie. Agata wyjawiła z lekkim smutkiem, że pragnęła mieć towarzysza do takich codziennych, ale ważnych czynności jak wspólne picie kawy. Używając kamery jak medium do rozmowy, zabrakło jej autentycznego, osobistego kontaktu. Mimo to znalazła w swoim życiu osoby, które stały się dla niej bliskimi przyjaciółmi. Na te słowa odpowiedział Irek, przyznając, że brakowało jasnej wizji wspólnej przyszłości, co stanowiło przeszkodę w rozwoju relacji. Po zakończeniu programu Agata przyznała, że przeżyła rozstania z kandydatami bardzo emocjonalnie, mimo że na zewnątrz starała się zachować opanowanie. Stwierdziła, że oba zakończenia znajomości były dla niej trudnym doświadczeniem jako czuła osoba, życzyła sobie jedynie, by mogła ukazać w programie tę swoją delikatniejszą, bardziej kobiecą stronę. Rozpoczęcie nowego etapu w życiu Agaty miało miejsce na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy potwierdziła, że znów jest w relacji z kimś nowym. Wielu podejrzewało, że jest to jedynie żart związany z Prima Aprilis, dniem znanym z okazywania poczucia humoru i robienia psikusów. Jednak Agata, odpowiadając na pytania swoich wiernych fanów, rozwiała te wątpliwości i odkryła prawdę, otwarcie przyznając, że jest w nowym związku. Wkrótce po zakończeniu programu zaczęły krążyć plotki, że młoda rolniczka może mieć nowego towarzysza w osobie innego uczestnika z tej samej edycji. Mowa tu o Sebastianie, którego nazwisko stało się powszechnie rozpoznawalne dzięki tak zwanej aferze ręcznikowej. Podobnie jak rolniczka, Sebastian także nie znalazł swojej drugiej połówki podczas udziału w programie. Niektóre sytuacje i zachowania uczestników na ekranie wywołują falę komentarzy i spekulacji wśród widzów, co jest częstym zjawiskiem w takich reality shows.
Pomimo że po zakończeniu programu rolniczka na pewien czas zawiesiła swoją aktywność na platformie Instagram, później postanowiła zorganizować sesję pytań i odpowiedzi z fanami. Taka forma interakcji z odbiorcami nie tylko zaspokaja ich ciekawość, ale także pozwala uczestnikom na utrzymanie popularności oraz kontaktu z publicznością. W czasie tego wydarzenia padło pytanie nawiązujące do jej relacji z innymi uczestnikami programu, Mirosławem i Ireneuszem. Właśnie wtedy Agata zdecydowała się potwierdzić wcześniejsze spekulacje. Ktoś z obserwatorów zapytał bezpośrednio o jej wybór pomiędzy Irkiem a Mirkiem. Na to pytanie rolniczka odpowiedziała w sposób jasny i zdecydowany, wskazała na Ireneusza jako osobę, z którą czuje się bliżej związana. Przyznała, że Ireneusz był jej zawsze bliższy. Aby podkreślić tę odpowiedź, Agata dołączyła zdjęcie z wybranym kandydatem zrobione podczas pobytu nad morzem. Nadmorskie tło zdjęcia dodawało romantyzmu całej sytuacji, a takie posty często przyciągają uwagę społeczności online, skłaniając do dalszych rozmów i udostępnień.
Rolnik i Miłość. Daj suba i łapkę w górę.